Hello. I want to play a game.
Dzień dobry, witam na kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam grę towarzyską Nie powinieneś. Gra dla osób okropnych, którzy lubią się śmiać bez żadnych zahamowań i wiedzą po prostu, jak się dobrze bawić. Jest to gra towarzyska dla oczywiście pełnoletnich graczy. Jeśli będziecie chcieli ją zagrać, to musicie sobie zapewnić dobre grono znajomych, gdyż i minimalna ilość graczy to 3, a maksymalna nawet 15. Ale im więcej, tym lepiej, tym śmieszniej, tym ciekawiej. Mniej więcej czas na rozgrywkę to około 30 minut, a jak będziecie się dobrze bawić, a gwarantuję, że tak, to nawet więcej. Co mamy w pudełku? Gra... A, przepraszam, jeszcze wydawnictwo. Wydawnictwo Kajar Kojar, przepraszam, to jest wydawca gry. I co znajdziemy w pudełku? 160 kart odpowiedzi, 50 kart pytań, kilka pytań, kilka kart in blanco do zanotowania własnych pytań, własnych odpowiedzi oraz bardzo niewielką, dosłownie na takiej malutkiej karteczce, instrukcję. Co będziemy musieli robić w tej grze? Otóż w każdej kolejce jeden z graczy, rozpoczynając od najstarszego, później zgodnie z ruchem wskazówek zegara, będzie czytał kartę, czarną kartę, gdzie jest pytanie, a później pozostali gracze będą odpowiadać za pomocą swojej pomarańczowej karty, a sędzia, który w każdej kolejce będzie inny, będzie wybierał po prostu tą najlepszą odpowiedź i ta osoba, której odpowiedź wybierze, punktuje. To tak w dużym skrócie, a teraz pokażę Wam, jak to wygląda w nieco bardziej dokładnym znaczeniu. W jaki sposób rozkładamy rozgrywkę? Właśnie tak, nic prostszego. Odseparowujemy od siebie czarne karty pytań od pomarańczowych kart odpowiedzi. Ustawiamy je na dwóch obok siebie stojących stosach. I zanim wytypujemy pierwszego gracza, każdy z zawodników, który będzie brał udział w rozgrywce, dla potrzeby tej prezentacji przyjmijmy, że będzie trzech graczy plus sędzia, który jest jakby po waszym miejscu, czyli po stronie właśnie kamery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tak jak wspomniałem, dla potrzeby filmu, raz, że będzie mniej graczy, dwa, rozlosuję mniej kart. W standardowej rozgrywce każdy powinien wybrać ich po 10. Tutaj przyjmiemy 5, żeby było po prostu szybciej. I teraz najwyższy lub najstarszy gracz staje się tak zwanym sędzią i jest graczem rozpoczynającym kolejkę pierwszą. Załóżmy, że jesteście nim właśnie wy. I co robicie? Sędzia odkrywa wierzchnią kartę z czarnego stosu pytań i czyta, odwraca ją tutaj, żeby wszyscy widzieli, ewentualnie czyta na głos pytanie, po czym każdy z zawodników będzie musiał się do tego pytania lub do tego twierdzenia odnieść, wybierając jedną ze swoich kart, które ma na ręce, która według niego jest najzabawniejszą odpowiedzią do tego, co właśnie przeczytał sędzia. Po czym przekazuje tą swoją odpowiedź sędziemu. Ten w zakryciu, żeby nie wiedzieć, która karta spłynęła od jakiego gracza, żeby nie posądzić się o jakieś faworyzowanie, przetasowuje wszystkie karty, odwraca, ponownie czyta twierdzenie lub pytanie. Tutaj mamy w tym przypadku: wujek Stefan obudził mnie w środku nocy i powiedział. I teraz czyta również odpowiedzi. Ale, ale załóż spodnie. Gapisz się na bebech? W twoich dłoniach wygląda na dużego. I według niego, która z tych odpowiedzi jest najzabawniejsza, pokazuje ją na stole. Osoba, do której należy, która odpowiedziała według sędziego najśmieszniej, zdobywa punkt. Wszystkie użyte karty odpowiedzi są odrzucane na stos kart odrzuconych, a ta osoba, która tę odpowiedź udzieliła, zdobywa czarny punkt. W kolejnej rundzie znów się sytuacja powtarza. Kolejna osoba zgodnie z ruchem wskazówek jest sędzią, odwraca pytanie. Każdy z graczy według siebie daje odpowiedź. Sędzia bierze pytanie, czyta na głos, czego nie powinien twój rodzic usłyszeć w tle, kiedy z nim rozmawiasz przez telefon. I czytamy odpowiedzi. Możesz zacząć się bać. Pachniesz tym, co najbardziej lubię, desperacją. Ale AIDS nie jest zaraźliwe, co nie? I według siebie, co uważa najśmieszniejsze, pokazuje i analogicznie jak w poprzedniej rundzie, odpowiedź, do którego gracza należała, gracz, do którego należała ta odpowiedź, zdobywa punkt i tak gramy tak naprawdę ile nam się będzie chciało. Nie ma jakiegoś limitu punktów, rund, minut. Gramy do momentu, kiedy po prostu nam się to nie znudzi, kiedy już będziemy chcieli zagrać w coś innego. Bardzo jeszcze ważna rzecz, o czym nie wspomniałem. Za każdym razem, kiedy odrzucimy karty po kolejce, dobieramy na ręce kartę. Jak widzicie, ten stos jest dość pokaźny, więc tych rund może być naprawdę wiele. Wiadomo, im więcej graczy, tym ten stos będzie się bardziej kurczył, podobnie zresztą jak stos kart pytań.
I jak można się i słusznie domyśleć, wygrywa gracz, który zdobędzie jak najwięcej punktów. Taka bardzo ważna jeszcze rzecz, nie wiem, czy zauważyliście, pewnie nie, bo tutaj jest troszeczkę dalej od kamery, ale gra jest dwujęzyczna. Bardziej uwypuklone i z większą czcionką litery są w języku polskim, a jak odwrócimy, jest wersja anglojęzyczna, więc ta gra może być wykorzystana również w towarzystwie osób, które nie pochodzą z Polski, które nie mówią po polsku, a są z naszymi znajomymi, więc często ta gra jest polecana i chwalona właśnie przez studentów, przez różnych uczniów, którzy gdzieś spotykają się w większym gronie na uczelniach, w akademikach i w różnych innych miejscach, gdzie mogą miło spędzić czas i bardzo śmiesznie i bardzo wesoło go wykorzystać na choćby taką grę. Więc jak widzicie, gra jest prosta, bardzo szybka, bardzo imprezowa, bardzo towarzyska. Jeśli zainteresowała Was ta pozycja i szukacie gry, której głównym celem jest dobra zabawa, w tym przypadku przy udzielaniu zabawnych odpowiedzi na zadane pytania, to zachęcam do zapoznania się z tym tytułem. Jeszcze raz dla przypomnienia. Gra Nie powinieneś od autorów bardzo słynnej gry Karty Dżentelmenów oraz nie mniej znanej gry Memy. Gry, które wspomniałem, również towarzyskie, również imprezowe, więc jak nie gra Nie powinieneś, to jedna z nich do waszej półki powinna trafić właśnie, jeśli gracie często w dużej ilości osób lub nie macie pomysłu, jak spędzić kolejny wieczór z tymi samymi ludźmi, choćby w akademiku. Gry nie są jakoś bardzo drogie, więc spokojnie w okolicach 30, chyba 40 zł taka jedna paczka, takie jedno pudełko można nabyć i spędzić wiele, wiele, wiele bardzo wesołych minut na śmiechu, na wspólnej zabawie i na pewno na dobrej zabawie ze wspólnymi znajomymi bądź z rodziną. Ja nie mam zbyt dużych doświadczeń z tą grą. Grałem raptem raz, bo ciężko jest nawet w rodzinie zebrać w jednym momencie wymaganą liczbę osób do danej gry, a w trójkę no nie do końca się ta gra sprawdza, ale jeśli wy macie takie większe grono, to na pewno ta gra wam się spodoba. Ja ze swojej strony dziękuję, życzę wam miłej gry, wszystkiego dobrego, zapraszam ponownie na mój kanał, gdzie już niedługo kolejne filmy, a na dziś dziękuję, cześć!